Proszę Państwa, zaczyna się dzisiejsza czwarta ulewa, tyle że w nocy i burza, i pioruny, ludzie niektórzy uciekają na hulajnogach, prawda? Sytuacja jest bardzo poważna, nieprzyjemna. Grzmi, błyska się, leje. To już czwarta, proszę Państwa, czwarta ulewa w dniu dzisiejszym. Proszę bardzo, jak tu wszystko grzmi, grzmi, błyska się, a tu jest budynek Solidarności, prawda? No i proszę Państwa, proszę zobaczyć, co się tu wyprawia. Znów czwarty raz w ciągu no kilku, może sześciu, ośmiu godzin. Proszę Państwa, jest wielka ulewa. No i trudno, żeby nie było potem jakichś podtopień lokalnych powodzi, yy, pożarów od piorunów i tak dalej. Więc pokazuję tą migawkę. No, jestem tu na alejach, w tej chwili na Alei Krasińskiego, prawda? Słychać, jak przetaczają się, prawda, pioruny, jak tu się błyska, jak ludzie, prawda, usiłują sobie znaleźć jakieś schronienie. No, to taka kolejna migawka, może na tym się dzisiaj skończy i święty Jan Chrzciciel przestanie nas chrzcić, bo już blisko północy, to może się to skończy. To daj Boże, amen, amen, amen.